Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ghost. Dzisiaj troszeczkę inaczej, jak możecie zauważyć po tytule filmu, jest to poradnik do zainstalowania modyfikacji Republic at War. Prosiliście, prosiliście, jest. Ja sobie pozwalam w tym momencie korzystać z przeglądarki Mozilla Firefox. Osobiście bardziej polecam Chroma, ale jako że mam tam prywatne rzeczy, wolę go nie pokazywać. Możecie też zauważyć lekką zmianę w głosie. Jest to spowodowane tym, że zmieniłem mikrofon do nagrywania. Teraz już nie nagrywam swoim starym mikrofonem, tylko jest to mikrofon z moich słuchawek. Możliwe, że jest troszeczkę ciszej. Ostatnio miałem dosyć poważne problemy z głośnością mojego mikrofonu, ale mam nadzieję, że już sobie jako tako z tym poradziłem. Dobrze. Teraz wracając do naszej sprawy. Jak zainstalować Republic at War do naszej gry? Na początek wchodzicie w link, który jest podany w opisie. Powinien Was automatycznie przerzucić do tej oto stronki. Strona nazywa się moddb.com. Ja zazwyczaj, jeżeli pobieram jakieś modyfikacje, to właśnie z tej strony, ponieważ tutaj są raczej sprawdzone i bardzo dobre modyfikacje. Właśnie stąd pobrałem Republic at War. I seria oczywiście pojawi się z tej gry zaraz po innej modyfikacji, która pojawi się po Thrawn's Revenge. Także spokojnie, wszystko będzie w swoim czasie. Dobrze, tak, wchodzimy w tę stronę. Powinniśmy od razu być pod Republic at War wersja 1.1.5 i po prostu klikamy Download Mod. Jeżeli pokażę Wam się takie oto okienko, przepraszam za mój język i mój nieogar. Oczywiście klikamy zapisz plik i on automatycznie się zapisuje. Jak widzicie, plik jest naprawdę dość duży, ponieważ pobiera się 7 godzin. Zajmuje on 1,5 gigabajta. Także no potężny.
W tych dźwiękach widzę siebie.
Jeżeli natomiast pojawi Wam się inne okienko z innym napisem, po prostu będziecie musieli poczekać 5 minut i wtedy klikać w czarne okienko i jeszcze raz kliknij Download Now.
Ludzie zmieniają nastawienie, kiedy siedzę. Złym ptakiem z legend. Będę chyba nim będę chciał być. Jestem jak Edward Mordrake. Mam dwie twarze, w sumie to sześć i żadnej nie pokażę jak Jack Garę.
Tak. No nic, to się tutaj pobiera. A ja widzę się z Wami przy następnym kroku.
Zmieniam je dla dobra, nie wstydzę się tego. Widzę, jak się zmieniam, to ludzie mnie zmieniają i nie zbieram tylko Granie w swoich kawałkach progresuję po amplitudzie.
See ya! Dobra, jesteśmy już kilka sekund przed końcem pobierania.
Nie mówię tego w żartach, Krzywe zwierciadła, jedna brew ze
Za kilka sekund trwa trochę więcej niż kilka sekund.
Pluję sobie brodę, nikt nie powie.
No dawaj, no ludzie, ile możesz się pobierać, no.
Kłodę, żury mam nie w gubię się pogubię.
Ja zrobię tak. Ja, oczywiście. Teraz otwieramy nasz AutoZip.
Teraz szczerze, nie utrzymam się, nie wierzę i karty
I mamy tutaj również instalację. Poradnik, jak zainstalować. Mamy minimalne wymagania systemowe, rekomendowane i maksymalne. Dobrze, dalej co my mamy tutaj? Prosimy odinstalować stare wersje Republic at War. Teraz odpalamy plik Republic at War, klikamy Install, Next, tylko pokażemy tutaj, odpalamy Republic at War Exe. Oczywiście on musi się najpierw wypakować. Taki minus jest posiadania WinRara. Znaczy pakowania w WinRarze. Wszystko trzeba wypakować, kiedy się to otwiera. Ale o tyle jest fajne, że nie wiadomo ile mamy plików, możemy je pakować w dość małej pojemności. Tak, czyli tak, klikamy potem install, klikamy next. Oczywiście akceptujemy licencję, klikamy dalej. Proszę bardzo, klikamy install, next. Oczywiście akceptujemy license agreement, czyli akceptujemy licencję. Ja preferuję, żebyście wybrali instalowanie przez custom, ponieważ ja mam zainstalowaną grę gdzie indziej. Tak, i tutaj musicie teraz, mamy custom setup i musimy wybrać, gdzie lokację naszej ikonki. Gdzie tutaj jest napisane tu. No i musimy zainstalować teraz naszą grę. Lokacja Star Wars The Forces of Corruption. Tutaj. Myślę, że to będzie dobre miejsce. Klikamy Next. Tak, instalujemy. No i mamy teraz status instalacji. Gra się oczywiście klikamy. Jeżeli wyskoczy Wam kontrola konta użytkownika, klikamy oczywiście tak. I gra zrobi wszystko za nas. Dobrze. W poprzednim okienku musieliśmy wybrać, w jakim dysku znajduje się nasza gra Empire at War. Forces of Corruption oczywiście, modyfikacja Forces of Corruption. Nie instalujemy to do Empire at War, tylko do Forces of Corruption. Tam klikamy po prostu główny folder, gdzie znajduje się ta gra i klikamy dalej, jak to było pokazane wcześniej.
Nie jestem najlepszy w robieniu poradników, także musicie mi wybaczyć. Staram się robić to jak najlepiej tylko potrafię, ale oczywiście mało doświadczenia robi tutaj swoje. W ogóle jestem malutkim youtuberem, no bo ludzie. Oczywiście grafika bardzo ładna jak na tamte czasy, kiedy... albo na ten silnik, na którym jest gra robiona, jest naprawdę bardzo, bardzo ładna. No gra powstała bardzo dawno, nie pamiętam kiedy nawet. Uff, to był 2005 może wcześniej? Nie, no wcześniej chyba. Nie pamiętam, żeby was nie okłamać. Tak, czekamy, aż instalacja się zakończy. W tym momencie mamy kopiowanie nowych plików. No, nowa wersja Firefoxa. No to ciekawe, później sobie to zainstaluję. Tak, także jeszcze raz. Wchodzimy w link w opisie. Potem klikamy Download Now na stronie. Czekamy, aż się pobierze nasz WinRAR. Potem odpalamy, klikamy w Republic at War Exe. Klikamy Install, dalej, akceptujemy licencję, klikamy znowu dalej. Instalacja custom, czyli niestandardowa. Wtedy wybieramy sobie, w jakim dysku znajduje się nasz główny folder z grą Forces of Corruption, nie Empire at War, Forces of Corruption. Zaznaczamy go i klikamy Next. Czy tam Install. I proszę bardzo, gra instaluje nam się sama. Nie musimy tutaj nic robić, po prostu możemy podziwiać piękne arty, które zrobił autor. No i jak możecie zauważyć, zakończyła się instalacja. Klikamy Finish. No. Wypakowane zostały zmodyfikowane, zostały utworzone pliki. Chcesz umieścić w archiwum? Nie, nie chcę umieszczać w archiwum. Dobrze, to zamykamy tutaj wszystko. Tak, wiem, mam piękną tapetę. I mamy tutaj folder, znaczy ikonkę Empire at War. Tak jak możecie tutaj zauważyć, mam również kilka innych modyfikacji do Empire Forces of Corruption, z których może kiedyś zrobimy również serię. To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że pomógł Wam ten poradnik. Wiem, zrobiłem go dosyć słabo, ale no nie wiem, nie mam zbyt dużego doświadczenia przy robieniu poradników, także Was bardzo przepraszam jeszcze raz. Mam nadzieję, że Wam się przydał. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie moją serię z Imperial Civil War, albo jak ktoś woli Thrawn's Revenge. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Ciao!